Najczęściej, gdy słyszymy słowo slumsy, pierwsze co przychodzi nam na myśl to Indie, Brazylia czy inne Bangladesze. Zakładam, że po zobaczeniu tytułu myślicie, że mówienie o tych miejscach slumsy i takie wyolbrzymianie to przesada. W końcu żyjemy w Europie dwudziestego pierwszego wieku. Jednak dajcie mi chwilę, żeby udowodnić, że nazwanie tego slumsem w Europie, a nawet w krajach Unii Europejskiej, to nie żadna przesada. Cañada Real. Zaczynamy z grubej rury, bo od, jak to zwykło się mawiać o tym miejscu nie bez powodu, największe slumsy w Europie czy też Unii Europejskiej. Położona w samym centrum Hiszpanii, tuż obok Madrytu, Cañada Real sięga swoich początków lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych. Ale żeby w pełni zrozumieć historię tego miejsca i dlaczego w ogóle istnieje, musimy się cofnąć jeszcze bardziej. Cañada Reales to sieć tradycyjnych dróg do wypasu zwierząt, które zostały objęte specjalną ochroną już w tysiąc dwieście siedemdziesiątym trzecim roku przez Alfonsa Dziesiątego Mądrego. Panował absolutny zakaz dotykania tam czegokolwiek w tym miejscu, aby nie zaburzać zastanego stanu, ponieważ szlaki te były tak ważne. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku zniesiono co poniektóre zakazy i rząd, do którego należy sieć tych dróg, pozwolił na powstawanie tam sadów i co pomniejszych działek czy składzików na narzędzia. Z początku było wszystko w porządku, ale jak się pewnie już domyślacie, do czasu. Bo na jednym odcinku liczba zabudowy zaczynała gwałtownie rosnąć, aż do momentu, w którym znajdujemy się dzisiaj, gdzie w Cañada Real mieszka około ośmiu tysięcy ludzi, z czego co trzeci mieszkaniec to dziecko. Ludzie zaczęli przybywać na przedmieście Madrytu i budować się nielegalnie bez dostępu do prądu czy wody. Z powodu tak ogromnego rozrośnięcia się Cañada Real liczy aż szesnaście kilometrów i z powodu tak wielkiego rozprzestrzenienia się została rozdzielona na sześć dystryktów. W pierwszym, najstarszym regionie, osiedlonym głównie przez Hiszpanów, ujrzymy klasyczne ceglane domy jedno- lub dwupiętrowe. Oczywiście zostały postawione nielegalnie, ale rozpoczęła się akcja wcielania tego sektora do wsi Coslada oraz zaczęto tam instalować elektrykę i wodę, ale spoko, im dalej w las, tym gorzej. W drugim sektorze mamy już poza Hiszpanami Romów oraz zdarzają się tam nieco większe domy. W sektorze trzecim już jedziemy po całości. Slumsy są na poziomie dziennym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku sektor trzeci miał być przeznaczony do zburzenia przez władze Madrytu. Jak mówi jeden z mieszkańców, rozbierają teraz domy, nawet nie sprawdzając, czy ktoś jest w środku. Sektor czwarty to praktycznie identyczna sytuacja, tylko jeszcze mocniej, tylko że bez planów rozbiórki. W piątce tak samo, tyle że tutaj możemy spotkać sporo mniejszości marokańskiej. W sektorze szóstym zaś, ponad to wszystko co wymieniłem, rozpowszechniony jest także handel narkotykami na wysoką skalę oraz spotkamy na ulicy ludzi pod wpływem. Jak to mówi Madrid No Frills, widzę sterty gruzu, połamane meble, wielkie kałuże brudnej wody i nisko wiszące kable elektryczne. Dziwię się, że widzę tak niewielu mężczyzn. Już śpieszę, a raczej autor M N F śpieszy z odpowiedzią. Jeśli widzisz kobiety na ulicy, machające do ciebie i zapraszające do siebie, nie wchodź pod żadnym pozorem. To dealerki, mówi Ana Gonzalez. Notorycznie występują też braki, o ile w ogóle w działającym prądzie, który, jak mówią władze, mogą być spowodowane częstymi tutaj farmami marihuany.
Życie w czymś takim jest cholernie ciężkie i nawet nie wyobrażam sobie najzwyklejszych codziennych czynności, takich jak odrabianie lekcji, mycie się czy cokolwiek innego, które sprawiają w takich warunkach prawdziwe wyzwanie. Nie zrozumcie mnie źle, oczywiście potępiam osoby, które nie chcą pracować albo chodzą zćpane po ulicy, ale myślę na przykład o dzieciach, które nie mają wyboru, gdzie się urodzą, a od małego mają nawet nieświadomie wpajane tak toksyczne zachowania i straszne widoki. Coś, co jeszcze moim zdaniem warto omówić, co może nie jest stricte związane z, z największym slumsem w Europie, a mianowicie ocupados, czyli dzicy lokatorzy. Zamieszkanie przez zasiedzenie to proceder w Hiszpanii niestety znany i coraz bardziej rozrastający, czy raczej panoszący się po kraju, szczególnie Katalonii. Prawo to mówi, iż jeśli przez czterdzieści osiem godzin będziemy mieszkali, czy wprowadzimy się, zasiedzimy w jakimś domu, mieszkaniu, et cetera, należy wtedy ono już do nas. Jak mówi Rzeczpospolita, jest to pozostałość po czasach, kiedy w Hiszpanii było wielu bezdomnych, a mieszkania, nawet domy stały puste. Najczęściej takiego procederu dopuszczają się osoby, które po prostu nie chcą zarabiać ani płacić za własne mieszkanie, tylko wolą drogę na skróty, oraz takich należących do zorganizowanych gangów przestępczych, które często robią po prostu tak, że wysyłają swojego człowieka do takiego domu, on w takim przesiaduje, po czym wyłudzają od właścicieli okup w zamian za wyprowadzkę. Najczęstszym łupem ocupado spadają nieruchomości zajęte przez banki, które odebrały te nieruchomości niepłacącym wcześniej lokatorom. Istnieją także specjalne agencje, które swoimi metodami pozbywają się takich osób. Jednak nie jest to tania impreza, a nawet zostały udokumentowane sytuacje, w których firmy te współpracowały z gangami. Na zasadzie, że ocupados zajmowali nieruchomości, a firma, w cudzysłowie, pozbywała się tych osób. Oczywiście w cudzysłowie, bo jak współpracowali, to po prostu ocupado opuszczał lokal, dzieląc się zyskiem z firmą, która nie musiała tknąć palcem w celu wyproszenia niepożądanego gościa z domu. Ludzie są bezradni wobec, nazwijmy to, prawa, a rząd nie gwarantuje żadnej pomocy w tej kwestii. I musimy się tu zdać jedynie na siebie i zrobić wszystko jak najlepiej, aby po prostu zapobiegać i nie dopuścić do takiej sytuacji. Bo jeśli złożymy sprawę w sądzie, potrwa ona co najmniej kilka lat, w czasie których nie będziemy mieli dostępu do własnego mieszkania. Słyszałem nawet historię o gościu, którego mieszkanie zostało w taki sposób zajęte i on sam musiał włamać się do swojego mieszkania i przejął je własne mieszkanie jako ocupado. Popierdolone, no ale jeszcze notą zakończenia powiem, że w Polsce wcale nie jest lepiej. I samemu zderzyłem się z taką sytuacją i powiem tylko tyle, że prawo też nie jest nam na rękę. Bo nie dostaniecie w Polsce od tak nakazu eksmisji, a wiecie, ile czasu trwają czy to sprawy sądowe w Polsce, czy jakiekolwiek urzędowe. Więc nie polecam, bo na serio nasz kraj również nie gwarantuje nam stuprocentowego bezpieczeństwa w tej kwestii. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli temat was zaciekawił i chcielibyście usłyszeć na temat innych slumsów w Europie i nie tylko, w wydawałoby się krajach pierwszego świata, dajcie łapkę, a ja zabiorę się do pracy, bo mam w zanadrzu co najmniej kilka takich miejsc, które są moim zdaniem ciekawe, o których chętnie opowiem. A na dziś to tyle. Dzięki. Bez odbioru.